Kleszcz kontra krzesło w stylu Chippendale.
Powiedz, długo jeszcze będziemy to robić?
No, patrol to patrol. A, musimy wiedzieć, co się dzieje. Gdzie czai się zbrodnia? A!
Ale nic się nie dzieje i może nic się nie stanie?
Jesteśmy superbohaterami, musi się coś stać. Aha!
O. Laboratorium.
Super broń, bardzo śmiertelna.
Głowa mi pęka od tego dzwonka. Wynośmy się stąd.
Nie tak szybko, łobuzy. Radzę wam, opamiętajcie się. Stoicie przed kleszczem.
Ten wielki ćwok wszystko zepsuje.
Słuchaj, możesz się bawić w policję, jeśli chcesz, ale to my rządzimy w tym mieście.
Nikt nie lubi, jak się z niego śmieją.
Szyjosuwak, pokaż, co umiesz.
Ej, popatrz!
O, e, straszne. O, o, e. Więc to tak chcecie się ze mną bawić, a?
O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze? O, ja, a, ja jestem Artur.
Kim jesteś? Dobra, załatw go, stary.
Oto do czego mnie zmuszacie. Zabawa się skończyła. A, to mój melon!
O, nie zanosi się jeszcze na koniec zabawy. O, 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 o.
Ej, czułko! Jak się czuje twój kurator?
To pokojówka! O nie!
Pomocy! O, nie, dziękuję.
Nic ci nie jest.
A, o.
O! O, pokojówka! To miło, że przyczyniłaś się do naszego kolejnego wspaniałego zwycięstwa.
Słuchaj, Gamoniu, zmarnowałeś cały mój wysiłek.
Uważaj, jestem bardzo wrażliwy.
Byłam tak blisko celu. Doprowadziliby mnie do przestępczego mózgu, który nimi kieruje. Ale wy musieliście wszystko zepsuć.
Ej, co to jest? Serdecznie zapraszam na przyjęcie urodzinowe na cześć największego mózgu przestępczego na świecie. Oczekuję prezentu. Zobaczycie, jak popełniam największe przestępstwo tego lub innego stulecia.
Marzy mu się przestępstwo stulecia.
Domyślałam się. Krzesło Chippendale.
Krzesło?
Jest zbyt potężny, bym mogła go pokonać sama. Potrzebuję pomocy.
O!
No dobrze. Mógłby mi się trafić ktoś gorszy.
Fakt.
Słuchajcie, oto mój plan.
Cześć, Hak!
Uważam, że za dużo zielonego.
Mówię ci, że to kolor nadziei.
A, czułko! A gdzie twoi przestępczy kompani?
E, Udali się złapać, ale mam co trzeba.
A, to dobrze! Chcesz nam wszystkim zrobić kuku? Jak można mieć taką dużą głowę, a taki mały mózg? Panie Chippendale, oto soczewki.
Soczewki Geismana. Przyjrzyjmy im się z bliska.
O, o, panie Chippendale, czy nie są piękne? A!
Mógłbyś trochę uważać.
A, to prawdziwe cudeńka! Odpowiednio użyte mogłyby zmienić światło zwykłej świecy w płomień o niespotykanie potężnej mocy!
Ha, taki promień mógłby przepołowić wieżowiec. Albo i gorzej. Tego właśnie potrzebowałem, by ukończyć nową superbroń. To mi się trafił prezent urodzinowy. <laughs>
Co się dzieje z pokojówką? Mieliśmy się spotkać o piątej.
Patrz, jeż kanalizacyjny.
Owszem.
Jak się dziś miewasz?
Dziś truje, nie podchodźcie.
Ho, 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 nie ma sprawy.
E, powiedzcie, chłopaki, szykuje się tu jakaś super akcja? E, pewnie chcecie się rozprawić z jakimiś super złoczyńcami. E, no co kombinujecie?
Chcemy udaremnić przestępstwo stu...
Nie słuchaj go, coś mu się pomyliło. Na nic się tutaj nie zanosi. Do zobaczenia, Jerzyku.
Jak nie, to nie.
Siadajcie! Macie, włóżcie to. Zakradniemy się na przyjęcie Chippendale'a jako dostawcy.
Nie będę żadnym dostawcą.
Kleszczu, miałeś mi pomóc.
Już dobrze. Te ciasteczka są wyśmienite.
Smakują ci? Mój własny przepis. Słuchajcie. To jest przyjęcie jednego z najbardziej przestępczych mózgów na świecie, a lista gości to lista najbardziej poszukiwanych osób w Ameryce. Będą tam. Zakładka. Harriet Przeklęta. Bezgłowy Henderson. Facet z uszami jak rodzynki. Sheila Węgorz. Śmiertelny nos. Jack Tłumok. Człowiek o tysiącu twarzy. I Maligan Rzęsa. Tak, to obrzydliwa menażeria zawodowych złoczyńców. A oprócz nich na szczycie tej groteskowej drabiny najbardziej zepsuta czereśnia. Krzesło w stylu Chippendale.
O, diamenty. To oryginalne. Chcę więcej prezentów.
Wszystkiego najlepszego, szefie. Ufam, że ci się spodoba. To Dean, mój najlepszy człowiek. Ma najsilniejsze ręce w świecie przestępczym. <laughs>
O, o, podoba mi się.
Dobra, wy wmieszajcie się w